Gość Radia Lublin.
Dzień dobry, przed mikrofonem Renata Chrzanowska, a dziś u nas w studiu gość pan profesor Arkadiusz Jabłoński, socjolog i filozof społeczny z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie profesorze, nie milkną echa i komentarze po wybryku posła Grzegorza Brauna z klubu Konfederacji, który w Sejmie gaśnicą proszkową zgasił świece chanukowe. Został wykluczony z obrad. Prokuratura wszczęła w tej sprawie śledztwo. Klub Konfederacji zawiesił posła w prawach członka klubu i zakazał mu wystąpień z mównicy sejmowej. A klub Lewicy złożył wniosek o odwołanie Krzysztofa Bosaka z funkcji wicemarszałka Sejmu. Czy rzeczywiście ten, ten wniosek, jak mówią posłowie PiS, chcą też poprzeć, czy rzeczywiście ta cała sytuacja zaszkodzi przede wszystkim Konfederacji, jeśli chodzi o sytuację polityczną w Polsce?
Tak, myślę, że zdecydowanie tak. Tutaj niestety no, próbuje się wyciągać pewną um, odpowiedzialność zbiorową, prawda? No i to trochę, to trochę jest nie, nie fair wobec Konfederacji, no bo co by nie powiedzieć, zareagowali porównywalnie do tego, co zrobi, zrobili pozostali, prawda, politycy, czyli no jednoznacznie potępili wybryk pana Brauna, dodatkowo jeszcze no, ukarali go i teraz, teraz jakby ponoszenie konsekwencji tego czynu przez nich no jest chyba, chyba nad wyraz. A z drugiej strony dali, pan Braun dał pretekst, aby z jednej strony no, lewica no, mogła wreszcie, i to, i to już nie jako małostkowa partia, ale partia, która walczy o pryncypia, właśnie pozbyć się z przynajmniej z, no, z, z tego, tak, z prezydium Sejmu pana przedstawiciela Konfederacji.
Z prezydium.
No a z drugiej strony PiS też nie ma, prawda, w tej chwili żadnych, żadnych takich pozytywnych uczuć wobec Konfederacji, no, która no, myślę, że zawiodła bardzo, gdy idzie o pewny pomysł na sojusz ewentualny jeszcze powyborczy i tak dalej. Zatem, zatem w tych dwóch, te i jedna i prawa, i lewa strona właściwie chętnie się pozbędzie, pozbędzie, prawda, Konfederacji z prezydium Sejmu.
I, mogą i może być takie dążenie do wykorzystania tej sytuacji bardzo wizerunkowo trudnej dla, dla, dla wszystkich, do tego, żeby zmarginalizować Konfederację.
Tak, no Konfederacja no jednak też jest postrzegana trochę jako, jako taka alternatywa dla trzeciej drogi. Oni i jedna, i druga formacja mówiła o sobie trzecia droga. Myślę właśnie o P S L-u i ruchu pana Hołowni z jednej strony, a z drugiej właśnie Konfederacji. No to też dla P S L-u i dla ruchu pana Hołowni zmarginalizowanie Konfederacji także jest dla nich jeszcze większą szansą na pozyskanie elektoratu, która właśnie po tym wybryku pana Brauna no może się zniechęcić do takiego kształtu Konfederacji, jakie ona no, zaczyna przybierać właśnie bardziej jako taki ruch o mocnym profilu światopoglądowym i to w takim, który ma te najgorsze, prawda, skojarzenia, a, a mniej ten wolnorynkowy, który chciał pan Mentzen jako główną narrację wprowadzić.
Panie profesorze, mamy nowy rząd, pierwszy chyba od czasu uchwalenia konstytucji, wybrany w tak zwanym drugim kroku konstytucyjnym, czyli przez Sejm. Obok nazwisk znanych są zupełnie nowe. Jak pan ocenia ten skład? Czy coś pana w tym rządzie zaskoczyło?
No, zaskoczyło mnie na przykład to, że jako naukowiec dowiaduję się o ministrze nauki i to w, w sytuacji, w której to sam pan premier zapomniał go gdzieś tam wymienić podczas <laughs> przedstawiania rządu, to dobrze nie wróży. No, formacja, która ma na ustach takie kategorie jak wiedza, nowoczesność, która no, chce budować dalej idący postęp, no, wystawia na ministra nauki człowieka, który w żaden sposób, on jest na pewno, dobrze się kojarzy jako człowiek, jako całkiem taki, um, chciałoby się powiedzieć, koncyliacyjny rozmówca, e, przynajmniej w mediach tak się dawał postrzegać. E, natomiast no, no trudno, aby ktoś, kto nie ma nic wspólnego z nauką, z uniwersytetem, z szeroko rozumianym środowiskiem akademickim, no był naj, najlepszym arbitrem, no a także takim zarządcą jednak bardzo, bardzo trudnej i specyficznej resortu, no i, i, i tego właśnie, czym on ma zarządzać. No to jest, to jest takie zdziwienie. No, na pewno trochę zdziwienia budzą te, te nominacje, które ma tak, mają taki bardziej już skrajnie światopoglądowy, prawda, charakter. I ich jednak jest dużo, już nie tylko te, te ministra czy minister od spraw równości, ale te takie, prawda, nawet przekazy, które płyną z Ministerstwa Edukacji, prawda, czy z Ministerstwa do Spraw Seniorów, tam mocniej przebijają się te, te kwestie światopoglądowo-obyczajowe niż te, które można byłoby, prawda, kojarzyć, ja wiem, z wyrównaniem życia społecznego, czy takiego wyrównania ekonomicznego. Tutaj to jest ten, no więc to także troszeczkę dziwi, wydawałoby, wydawało się, że to będzie raczej narracja, narracja kampanijna, a mniej realne działanie polityczne. No jednak tutaj Donald Tusk postawił na to, że w tych pierwszych przynajmniej miesiącach no, trzeba dać temu elektoratowi nazwijmy go umownie lewicowo-liberalnemu, dużą satysfakcję. No i daje.
No to są ministerstwa bez teki tak zwane.
No tak.
I tam są kobiety. Marzena Okła-Drewnowicz, minister do spraw polityki senioralnej, Katarzyna Kotula, minister do spraw równości, Agnieszka Buczyńska, minister spraw, do spraw społeczeństwa obywatelskiego. Niektórzy złośliwie może mówią, że to jest mm, mm, tak naprawdę niekoniecznie potrzeba tworzenia ministerstwa, mm, ale po to, żeby dać wrażenie wprowadzania kobiet do polityki, do rządu.
Mhm. No, jest w tym coś takiego. No, to, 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 nie, to niestety jest praktyka, która ma miejsce nie tylko w polityce, to także właśnie w środowiskach naukowych często tworzy się specjalne kierunki, no, na przykład gender, żeby dać zatrudnienie gru- dużej grupie, e, dużej grupie kobiet, które muszą dla zachowania parytetu pracować, prawda, na uniwersytetach. No i tutaj też chyba troszeczkę chodzi o to, o ten parytet, żeby on wybrzmiał. Te panie mogły być równie dobrze pełnomocnikami, prawda, premiera, bo do tej pory to takie raczej nazewnictwo przyjmowano, no, no ale właśnie, ale dzięki temu ministerialnemu stanowisku, no tak jak pani słusznie zauważyła, mamy, mamy trochę bardziej w kierunku tak, tak, wyższą rangę i ten parytet w rządzie trochę lepiej wygląda na rzecz właśnie takiego ukłonu w kierunku kobiet.
Wyższą rangę. Ta koalicja, panie profesorze, składa się w istocie z wielu partii, to wielokrotnie już było podkreślane. One w, te partie w wielu punktach się nie zgadzają. Tak jak słusznie pan wskazał, są lewicowe i bardzo konserwatywne y, y, środowiska. Część ekspertów sugeruje, że ten rząd przetrwa najwyżej do wyborów prezydenckich, to znaczy tak to około półtora roku, bo tam o wszystko trzeba będzie toczyć walkę.
Tak, ale władza łączy, bardzo spaja każdego i myślę, że tu wszystko zależy od pewnych wewnętrznych też układów, jakie mogą powstać, satysfakcjonujących wszystkich uczestników, zwłaszcza tych najważniejszych uczestników tej sceny politycznej. Z jednej strony konkurencja o stanowisko prezydenta wcale nie musi być, gdyby na przykład pan Rafał Trzaskowski no, zechciał na przykład pójść do Europarlamentu albo jeszcze bardziej na komisarza lub wręcz na szefa Komisji Europejskiej. No to, to jest, to jest scenariusz możliwy do zrealizowania. No to wtedy pan Hołownia, nieprzypadkowo już wskazany przez pana Kosiniaka-Kamysza jako ewentualny prezydent za dwa lata po tym, jak minie jego czas, kadencja, prawda, na stanowisku marszałka Sejmu, czemu miałby być również niepoparty przez Koalicję Obywatelską?
No i dodatkowo jeszcze wybory, wy, wybory te samorządowe, jeżeli doprowadzą do różnego rodzaju koalicji powiększającej władzę w regionach, tejże właśnie wspólnej, no może nie będzie wspólnych list, ale właśnie, ale tych partii, które wchodzą w koalicję rządową, no to dodatkowo jeszcze zacieśnią więzy polityczne i to, to może być więc sojusz, który przetrwa śmiało cztery lata i ma duże szanse wtedy nawet na powtórzenie wyników w kolejnych wyborach.
Naszym gościem jest profesor Arkadiusz Jabłoński, socjolog i filozof społeczny z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Na dalszą część naszej rozmowy zapraszamy na radio lublin kropka p l. Właśnie przed nami wybory samorządowe. Wydaje się, że te dwa obozy już po jakby po tym, jak już się wyłonił rząd, dalej są w kampanii wyborczej, dalej podkręcają ten przekaz, dalej on jest taki bardzo konfrontacyjny i wydaje się, że to jest, czy to jest rzeczywiście tak, że to jest obliczone już na wybory samorządowe, taka kampania, podsycanie tych emocji i utrzymanie tego wysokiego zainteresowania społeczeństwa, czy to po prostu jest brak pomysłu na to, co dalej robić?
Tak.
<laughs>
Ja myślę, że to, no, na pewno to nie jest takie proste, żeby je, prawda, ta władzę przejąć i od razu mieć taki plan rozpisany. Wszyscy tak mówią przed wyborami, że to, to jest już wszystko przygotowane, no, ale poza takimi może strategicznymi działaniami, które no, muszą być nawet kontynuacją oraz takimi zapowiadanymi wielkimi zmianami, choćby takie właśnie jak zmiany gdzieś w mediach, czy zmiany w edukacji, no to inne rzeczy będą się swoim trybem działy. Natomiast ważne jest to podtrzymanie pewnego zainteresowania polityką i poparcia dla tej formacji, która no, e, prawda, chce uzyskać teraz w wyborach samorządowych jak najlepszy wynik, no bo to jest bardzo istotne pole, pole walki, bowiem no, koalicja rządowa ma zapewnione władze w dużych miastach, no bo to się im udawało wcześniej, nawet w sytuacji, w której to startowali, prawda, no bardziej jeszcze pokłóceni, prawda, ale, ale jakoś tam się udawało wspólnie te zarządy wojewódzkie i tak dalej, a w miastach zarządy miejskie i prezydentów wygrywać. No i teraz są jeszcze te regiony Polski, w których to PiS ma zdecydowaną przewagę i rządzi. No i dla koalicji tej rządzącej no będzie bardzo ważne, żeby też tam zmienić te, ten wynik wyborczy. No a z drugiej strony dla Prawa i Sprawiedliwości no to jest jakaś walka prawie że o przetrwanie, o byt, no bo klęska w wyborach samorządowych no byłaby poważnym, poważnym ciosem no w ogóle w, w istnienie tej formacji w dalszym planie politycznym.
No i to samo jeszcze z, Euro, z, z, z wyborami do Europarlamentu. No jednak e, jakkolwiek tamten wpływ na realną politykę europosłów jest, no wiemy jaki jest, nie jest zbyt duży, no to jednak symbolicznie zwycięstwo w, ta, w tych wyborach byłoby także znaczącym podniesieniem morale i wewnętrznym partii, no ale także no, miałoby to oddziaływanie na opinię publiczną.
Panie profesorze, a dlaczego PiS przegrał władzę? Bo wygrał wybory, a przegrał władzę. Podjęto już wewnętrzne jakby przegrupowania, zmieniono w PiSie strukturę pełnomocników, jest już siedemnastu zamiast dziewięćdziesięciu czterech. Jakby jest nowe otwarcie. Mówi się o tym, że są takie dywagacje, że trzeba łagodzić język, trzeba szukać koalicjantów. Co PiS musi zrobić, żeby, żeby się utrzymać, tak jak pan wskazał?
No, ja sądzę, że to jest bardzo trudne do wskazania, a nawet gdyby ktoś, no bo choćby to, to złagodzenie przekazu, takie ustawienie się bardziej po takiej stronie, jak to się mówi, centrowej i zgodzenie się na pewne przemiany cywilizacyjne, jakie no, zachodzą w społeczeństwie, no to mieliśmy tego próbkę w ustawie o in vitro. Tutaj premier, no i ten postanowił właśnie pójść tym łagodniejszym kursem. Wiadomo, że ustawa ta ma gwarantować finansowanie, no bo w Polsce jest dopuszczalne, prawda, legalne in vitro, ale chodzi o dopuszczanie, o finansowanie rządowe. No i tutaj właśnie nastąpiło, nastąpił taki przekaz, że to ma być wolny wybór, że będzie odpowiednia pula i każdy będzie mógł korzystać z takich metod, prawda, walki, walki jakby z, z tym brakiem posiadania dzieci, jaki jest mu najbardziej bliski. No i to już spotkało się w wielu środowiskach, które sprzyjały Prawo i, Prawu i Sprawiedliwości, no, z daleko idącą, no może no, nawet negacją. Sam, sam jako, prawda, katolik, a, czy choćby, prawda, niektórzy politycy, to tak jak nasz lokalny poseł, prawda, Czarnek, były minister, no to oni jednoznacznie się wypowiedzieli, że są przeciwnikami tego typu rozwiązań. No to teraz, jeżeli to złagodzenie języka miałoby pójść jeszcze w innych kwestiach obyczajowo-moralnym, no to znowu PiS straciłby swoją tożsamość. Więc łatwiej powiedzieć, co zmienić, niż to zastosować tak, aby więcej krzywdy sobie nie zrobić i nie stracić tego elektoratu trwałego, pewnego i mieć tą niepewną, że się pozyska jakikolwiek inny elektorat. Ja myślę, że w, że w polityce bardzo się liczy konsekwencja i wydaje mi się, że PiS przegrał za pewien brak konsekwencji w narracji w porównaniu z działaniem. To dotyczyło właśnie relacji z Unią Europejską, gdzie jak się śmiali, ale w tym jest pewien rodzaj prawdy. Mówiono o powstawaniu z kolan, żeby potem zaraz, prawda, jak, jak, jak to prześmiewcy mówią, całować w rękę pana, prawda, i tutaj tylko, tylko słowami często byli, byli przeciwni rozwiązaniom unijnym, a gdy przysz, przychodziło podejmowanie jakichś decyzji wiążących Polski, Polskę, no to, to było to zupełnie inne działania. I, i ten brak konsekwencji był wyczuwany. To samo dotyczyło stosunku do wsi polskiej, no choćby ta słynna ustawa, ustawa tak, piątka dla zwierząt, te, te, te kwestie.
Piątka dla zwierząt.
A ja mam też te kwestie, prawda, covidowe. Tutaj oczywiście nie będę, prawda, jakoś, jakoś podważał polityki rządu w tamtym czasie, ale ona była wewnętrznie sprzeczna, że, że tu nie chodzi nawet o to, że przyjęli taki, a nie inny kierunek właśnie walki z pandemią, ale tak trochę to było miotanie się. Zawsze można powiedzieć, nikt mądrzej by nie robił. No tak, no ale oni rządzili i ponoszą za to także konsekwencje.
Słowem, które powtarza się od wielu dni, jest słowo rozliczenie. Nowy, nowa koalicja, nowy rząd mówi o rozliczeniach poprzedniej władzy, bo jak twierdzi, chcą tego wyborcy. Już zapowiedziane są komisje śledcze, już jedna ma, już prawie, prawie powstała do, do spraw wyborów kopertowych. Mówi się o Trybunale Stanu dla szefa N B P. Czy pana zdaniem w społeczeństwie rzeczywiście jest taka potrzeba rozliczania? Czy to jest tak, taki teatr polityczny, tak jak twierdzą niektórzy, i to zależy od punktu widzenia, bo każda strona sceny politycznej zawsze to mówiła o komisjach śledczych, że to jest teatr polityczny służący popularności poszczególnych członków komisji, a nie rzeczywistemu wyjaśnianiu sprawy. Po co te komisje są? Czy one też są obliczone na kampanię w samorządowych wyborach?
Tak, to będzie służyło tym wszystkim, którzy będą oskarżali konkretnych polityków, ale też trzeba uważać. To, co stało się, gdy idzie o tą pierwszą komisję dotyczącą tak zwanych wyborów kopertowych, no pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość zagłosowało za tą komisją. Jaki, jakie oni mają nadzieję związaną z, z tą komisją, że rzeczowa argumentacja pokazująca, co należało zrobić, przebije zupełnie te wszystkie natarczywe ataki, oskarżenia i ci, którzy będą oskarżycielami, a nie przygotują się dobrze i nie będą mieli prawdziwych argumentów, wbrew pozorom mogą na tym przegrać. Zatem jedna i druga strona widzi pewną okazję dla siebie. Oczywiście ci, którzy zorganizowali tę komisję, mają wrażenie, że to oni mają jeszcze większe szanse, no bo będą przed tą komisją Głównie stawali ludzie związani, prawda, z Prawem i Sprawiedliwością. I zawsze bycie w oskarżanym no jest już P R-owsko pewną trudniejszą sytuacją, którą trzeba jakoś dla siebie wygrać. Ludzie chcą rozliczenia w takim znaczeniu, że chcą ukarania prawdziwych win. Jeżeli ktoś wykaże, że ta wina, wina została popełniona, to ludzie chcą, chcą, aby został realnie ukarany. No, nieszczęście ośmiu lat PiSu polegało też na tym, że dużo się mówiło o rozliczaniu władzy, no ale potem ukaranych tak naprawdę można na palcach jednej ręki policzyć i to byłyby to raczej jakieś płotki polityczne, bo ci, te, ci tak zwani rekini, prawda, no, bardzo dobrze do dzisiaj się mają. I tutaj, tutaj też myślę, że koalicja rządząca nie może sobie pozwolić na podobny błąd, czyli tylko prowadzenia takiej narracji igrzysk, no bo ktoś wreszcie powie, sprawdzam, ale teraz oni to muszą robić, nawet gdy tego nie oczekuje większość społeczeństwa, ale są grupy, które są tak silnie związane z Platformą Obywatelską, które tego oczekują, że nie danie im tej satysfakcji, no byłoby też z punktu widzenia Platformy dużym błędem. No i oni na ten czas będą na pewno budowali tą politykę, politykę no, takich igrzysk rozliczania.
Czyli czekają nas jeszcze bardzo ciekawe czasy.
A tak, tego możemy być pewni.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę i za wizytę w naszym studiu. Naszym gościem był pan profesor Arkadiusz Jabłoński, socjolog, filozof społeczny z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Radio Lublin.